No dobra, więc to ja.
Sorry, jesteś za mała, wywalamy cię z grupy.
Nie, poczekajcie! Przecież się przyznałam, że tak wyglądam. Powinniście mi wybaczyć.
No sorry, nara. I pomyśleć, że to ona była najbardziej agresywna X D.
No X D. To idziemy na, nie wiem, jakiegoś parkura?
No spoko. Okej.
Przepraszam, że tak długo nie było historyjki, ale TikTok nie wiadomo z jakiego powodu blokował mi konta. Już jest wszystko w porządku i, i, i to jakby był koniec.